Witamy. Dzisiaj dzień trzeci. Ostatni. Dzień czwarty, przepraszam. Dzień czwarty. Ostatni. Płyniemy chwilę pospingować, już się pakowaliśmy, już jesteśmy prawie spakowani. Godzina jedenasta. Może jakiś znajomy wędkarz przypłynął połapać. Zobaczymy tak. Nie, nie liczymy na za wiele, ale popłyniemy sobie tak trochę dla relaksu. No już spływamy. Złapaliśmy tylko jednego malutkiego okonka. Dość cienko, już jest koło godziny trzynastej. Mm, to już chyba będzie dzisiaj nasze ostatnie wędkowanie, mi się wydaje. Podsumowując cały wyjazd, mm, nie był najgorszy, całkiem miło spędziliśmy czas, ale ryby średnio współpracowały, współpracowały, nawet można powiedzieć, że słabo. Mm, w porównaniu z poprzednim rokiem, jak Krystian łapał z, z tatą, to naprawdę było, było fajnie. W tym roku jest trochę gorzej naprawdę z rybą. No ale nie było źle. Jakoś trochę odpoczęliśmy i tak dalej. Także było miło. Hmm? Żegnamy się z wami. Pa, pa. Do zobaczenia.